Kość skroniowa, temporal bone. Część sutkowa, mastoid part. Część sutkowa znajduje się do tyłu od przewodu słuchowego zewnętrznego i przedłuża się w wyrostek sutkowaty, mastoid process, który zaczyna się silniej rozwijać dopiero około pierwszego roku życia. Możemy go wyczuć tuż za swoim uchem. W tylnym odcinku części sutkowej znajduje się jeden lub więcej otworów sutkowych, mastoid foramina, które zawierają gałąź sutkową tętnicy potylicznej oraz żyłę wypustową sutkową. Żyły wypustowe łączą krążenie zewnątrzczaszkowe z wewnątrzczaszkowym, to znaczy, że otwór sutkowy możemy zauważyć zarówno na powierzchni zewnętrznej części sutkowej, a także wewnętrznej. I tak, otwór sutkowy wewnątrz możemy zobaczyć na powierzchni bruzdy zatoki esowatej, znajdującej się w dole tylnym czaszki. Na przyśrodkowej stronie wyrostka sutkowatego znajduje się wcięcie sutkowe, mastoid notch, a przyśrodkowo od wyrostka sutkowatego znajduje się bruzda tętnicy potylicznej, groove for occipital artery. Na wewnętrznej powierzchni części sutkowej znajduje się bruzda zatoki esowatej, groove for sigmoid sinus, na której to właśnie zobaczymy otwór sutkowy wewnętrzny. Wewnątrz tego wyrostka sutkowatego znajdują się przestrzenie pneumatyczne, tak zwane komórki sutkowe, które są wysłane błoną śluzową będącą przedłużeniem błony śluzowej wyścielającej jamę bębenkową. W górno-przednim odcinku części sutkowej znajduje się największa przestrzeń pneumatyczna, tak zwana jama sutkowa, mająca połączenie zarówno z komórkami sutkowymi, jak i z jamą bębenkową, a dokładniej z jej zachyłkiem nadbębenkowym.